Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie niesamowity pack opening. To, co się tutaj działo, to Matko Boska. Tutaj wyświetlają się osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to kliknijcie ten czerwony przycisk subskrybuj, a pewnie pojawicie się w kolejnym odcinku. No to zaczynamy!
Tutta la gasolina.
Okej, moi drodzy, 20 paczek przed nami. Totsy z Premier League już są dostępne w paczkach. No i dzisiaj takie totsy z Premier League zaczynamy szukać. Ale czy coś ciekawego padnie? Zobaczymy. Pierwsza paczka Roberto. I cyk, kolejna. Musa w grze? O kurczę. Walkout! Mamy walkout, proszę państwa. Nie wiedziałem, że to tak się zacznie. A w drugiej paczce jest Inform. Walkout Portugalia. To może być bramkarz, czyli Cristiano Lopez. Dobra, Lopez 87. Jak przeniknął przez kartę, widzieliście? Masakra, no dobra. Walkout 87 Lopeza. Myślę, że okej. Myślę, że okej. Zobaczymy, czy coś oprócz tego Lopez... No nic, nic nie ma. Troszkę. Dobra, mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Te paczki są spoko. <laughs> O, i właśnie to jest potwierdzenie tego. Mamy walkout niebieski, walkout Tots! Premier League, Premier League Brazylia! Bramkarz! I to jest Ederson! Witamy pana Edersona, 94 overall Tots. Mówiłem, że te paczki są super. No i mamy potwierdzenie. Błyskawicznie. Ederson 94. Zobaczymy, czy coś oprócz tego Edersona w tej paczce mamy. Mamy czy nie mamy? Nie mamy, okej. Dobra, i teraz kolejna paczka. A test bez walkoutu. Czemu nie ma? Czemu nie ma tych walkoutów? Halo, poproszę walkouty. SO to będzie Sokratis. Siemka Sokratis. Dobra, teraz dwie paczki za 25 tysięcy przed nami. I jest kolejny walkout. Niech się pali na niebiesko. Biała ikona! Ikona! Holandia? SP, Gullit! Matko Boska, nie gadaj, że Gullit, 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 Gullit! Jeszcze 90 overall! Tots z Premier League 94. Chwilę później ikona Gullita 90 overall. Matko Boska, co to jest za pack opening, ja się pytam. I zobaczmy, po ile ten Ruud Gullit chodzi. Ale Ruud Gullit chodzi <laughs> 2 miliony! 2 miliony 300. Dobra, i trzy paczki zostały do końca. Dwie za 55, jedna za 100 tysięcy i mamy kolejny walkout. Uwaga, uwaga! Nie ma żadnych flar. Hiszpania, SP, no to będzie Iniesta, Thiago. <laughs> Thiago 87 overall, więc okej, może być pan Thiago. Jak najbardziej przygarniemy tego zawodnika. Oprócz Thiago w tej paczce mamy jeszcze player picka, a z tego player picka wybierzemy sobie A dobra. Wybierzemy tego pana. Zobaczymy, czy jeszcze coś w duplikacie mamy specjalnego. Nic nie mamy. Paka za 100 tysięcy. Ostatnia paczka. Kolejny walkout. To jest niesamowite. To jest niesamowite, co się tutaj wydarzyło podczas tego pack openinga. Tutaj może być Luka Modric. Jest Rakitic. <laughs> Jest Rakitic 87 również. No dobra, zapraszamy Rakiticia do klubu, ale nie mam na co narzekać, jeżeli chodzi o te trafy. Oprócz tego jeszcze Matuidi. Matuidi też ma walkout. To jest jedyna karta 8-5, która ma walkout w FIFA. Oprócz tego nic specjalnego. Pierwsza paczka za 100 tysięcy. To są akurat teraz moje nagrody na playce za FUT Champions. Przetrzymałem specjalnie te paczki. Mamy Totsa od razu. Anglia. SPO. I to będzie Madison, okej. A więc mamy kolejnego Totsa z Premier League trafionego. No forma, jak widać, jest. No a tutaj opłacało się grać to FUT Champions na playce. A właśnie mówiłem, że paradoksalnie lepiej zostać na goldzie. Nie dogrywałem tych meczów na playce po to, żeby mieć właśnie tylko te paczki za 100 tysięcy. No i tutaj jest Madison, warty około 100 tysięcy. Tutaj jest Milinkovic, Savic, warty kilkanaście. No jeszcze może coś w duplikacie ciekawego. W duplikacie nic specjalnego, ale jest elegancja. Paka za 100 tysięcy numer 2. Chociaż już tutaj ten totsik zrobił nam robotę, ale jest kolejny walkout. Tym razem bez niebieskiej flary. Natomiast w środku mamy... No może teraz Modric. No nie. Znowu ten Rakitic. No ale okej, kolejny walkout. No powiem wam, że czegoś takiego się nie spodziewałem. Jest jakaś forma chyba z tymi paczkami. Zobaczmy, czy coś oprócz tego Rakiticia. No tutaj oprócz tego Rakiticia nic w tej paczce nie ma, ale przed nami jeszcze paczka za 125 tysięcy. Paka za 125 tysięcy jest tylko jedna, bo zdecydowałem się wybrać wymienną właściwie. Zamiast dwóch niewymiennych, jedna wymienna. Zaryzykowałem i to ryzyko się nie opłaciło, bo nie ma walkoutu w tej paczce za 125 tysięcy. No niestety, ale no chociaż te paczki za 100K były super. A tutaj podejrzewam, że gdybyśmy wybrali niewymienne, to może ten drop byłby lepszy. Tego nie wiemy, ale nie narzekamy. 4 overall 8-3, jest ok. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie koniecznie łapki w górę za takie trafy. No i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. No i na razie.